Posłuchajcie mnie. Życie jest jedynie krótką wędrówką, którą wy szybko odbywacie. Porównaj Psalm dziewięćdziesiąty, wers dwa do sześć, Psalm sto trzy, wers piętnaście do szesnaście. Pierwszy list świętego Piotra, rozdział jeden, wers dwadzieścia cztery. Jakże możecie czuć się szczęśliwi, żyjąc w ciemności? Jakże ktokolwiek z was może sądzić, że potrafi żyć w ciemnościach? Nawet trzcina nie przeżyje bez światła. Ja jestem światłością i trwając we mnie, będziecie żyli. Ja jaśnieję, aby każdy widział i był w moim świetle. Moje serce cierpi, widząc was w szponach zła, pozostających w ciemności. Odbywamy szybką wędrówkę. Nie można być szczęśliwym, żyjąc w ciemności duchowej. Duchowej. Świat dookoła nas próbuje nam udowodnić, że potrafi żyć w ciemnościach. Duchowych ciemnościach. Bez światła, czyli bez Chrystusa, nie da się przeżyć. Tak samo jest przecież z trzciną. Bez światła nie przeżyje. Trwając w światłości, odżyjemy. Bóg jaśnieje i chce nas oświetlić w tych ciemnościach. Serce Jezusa nadal cierpi, no bo przecież Jezus jest zmartwychwstały. Odczuwa to samo, co wtedy. Tak samo nasze grzechy wpływają na Niego. Na zakończenie cytat z Jezusa. Moje serce cierpi, widząc was w szponach zła, pozostających w ciemności.